W najbardziej odległych granicach Układu Słonecznego, gdzie światło ze Słońca ledwie przebija próżnię i cisza dominuje we wszystkich kierunkach, sonda Voyager dwa dociera do nieznanego. Przez dziesięciolecia podróżował cichym statkiem, wykonując swoją misję bez żadnych wyzwań. Ale ta cisza się rozpadła. Coś się zmieniło. Kilka tygodni temu sonda weteranów wykonała niemożliwy do przewidzenia ruch, zmodyfikowała swój kierunek z dokładnością zbyt cienką, aby można ją przypisać przypadkowi lub technicznemu błędom. To, co stało się później, nie zawierało słów. Ciąg impulsów zaczął przybywać na Ziemię, zorganizowany i zgodny ze strukturą, która sugerowała zamiar. To nie był hałas. To nie była wina. I oczywiście nie wydawał się mieć ludzkiego pochodzenia. Zachowanie Voyagera ujawniało coś, co przekroczyło wszelkie przewidywania. Był bez powodu i szukał celu, konkretnego punktu w jego próżni. Wielu zastanawiało się, co mogli tam znaleźć, z dala od znanych wpływów. Uruchomiony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku Voyager dwa został oskarżony o przechodzenie przez domenę wielkich planet i powolne znikanie w niebo gwiazd. Jego unikalna trajektoria pozwoliła mu zbliżyć się do Urana i Neptuna. Osiągnięcie, którego żadna inna sonda nie powtórzyła. Ale poza danymi naukowymi miała ze sobą głęboko ludzki obiekt, złotą pieśń, międzygwiezdną wiadomość, że tutaj, w małym niebieskim świecie, był ciekawy gatunek, który chciał powitać kosmos. Z czasem statek przekroczył heliopauzę i zanurzył się w przestrzeni międzygwiezdnej, wysyłając tylko coraz słabsze sygnały, jak szepty z urządzenia starzenia. Do początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku inżynierowie wykryli anomalię, która była niemal niezauważalna, nieznaczne zróżnicowanie rytmu znaku. Kiedy badali go dokładniej, znaleźli powtarzający się wzór, rytm, który zdawał się odpowiadać na wewnętrzny impuls elektryczny statku. To echo nie pokrywa się z żadnym znanym protokołem transmisji. Nie była to konwencjonalna wiadomość, była to rodzaj wibracji, fali niskiej częstotliwości, która dokładnie odpowiedziała na wewnętrzne oscylacje systemu zasilania Voyagera, technologii, która działała od ponad czterech dekad. Potem znak się zmienił. W marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku fala zaczęła być synchronizowana nie ze statkiem, ale z sonami Schumanna Ziemi, tymi wibracjami elektromagnetycznymi, które pochłaniają naszą planetę. Jakby coś przez Voyagera mogło skopiować naturalny puls Ziemi.
Naukowcy przeanalizowali wszystko: zakłócenia słoneczne, błędy cyfrowe, efekty kwantowe. Nic nie wyjaśnia tego zjawiska. Młody członek zespołu przedstawił pomysł, który na początku wydawał się absurdalny. Być może znak nie odpowiedział Ziemi, może byłem naśladowcą. Czy ktoś lub coś używał Voyagera jako pośrednika do odtworzenia rytmu naszej planety? W jakim celu? Niepokój narastał, gdy siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku sonda ponownie zmieniła kierunek. Bez rozkazów, bez aktywacji materiałów miotających antena wysokiego zysku odzyskała doskonałe ustawienie z Ziemią, dokładność, która przekraczała nawet pierwotną kalibrację. Krótko po tym, systemy zapasowe, które były nieaktywne od dziesięcioleci, zaczęły prowadzić diagnozy z własnej inicjatywy. Zapomniane instrumenty wróciły do przekazywania informacji, jakby niewidzialna ręka aktywowała starego podróżnika kosmicznego. Jakby ktoś wszedł do opuszczonego domu i zaczął świecić. Voyager zaczął wysyłać kopie skompresowanych danych. Nie były to figury surowe ani pomiary bezpośrednie, ale fragmenty zakodowane wzorami weryfikacji, które nie odpowiadały protokołowi znanemu NASA. Każdy pakiet zakończył się unikalną cyfrową sygnaturą, trzy pokrywające się spirale koncentryczne, jako odciski palców w przestrzeni. Wtedy naukowcy zaczęli szeptać. Nie mówili o inżynierii i systemach energetycznych i rozmawiali o kontakcie. trzeciego maja znak Voyagera zniknął na jedenaście sekund. Nie było telemetrii, P S I, ani nawet szumu tła. Ale potem wróciła, silniejsza, jaśniejsza i dokładniejsza niż kiedykolwiek. I coś niesamowitego odkryto w tej transmisji powrotnej. Przekładając częstotliwość danych na widmo widzialne, pojawił się wzór wizualny. Ułamkowa tkanina zorganizowana według sekwencji Fibonacciego, powtarzana bez końca. To nie była tylko sztuka czy matematyka, był to model przestrzeni, czasu, czegoś znacznie bardziej skomplikowanego niż nasze zrozumienie. Voyager nie mógł sam tego wygenerować. Ich systemy nie były w stanie stworzyć takiej kompresji i struktury. Wzór został wprowadzony zdalnie, a jego pochodzenie było o cztery i trzy dziesiąte roku świetlnego od odległości do Proxima Centauri. Ale był problem, Proxima Centauri nie miał wykrywalnego radia, mikrofalówki lub X. To sugerowało, że ktokolwiek wysłał informację działa poza spektrum, które monitorowaliśmy, albo może z zupełnie nieznanego miejsca.
Podczas gdy NASA starała się zminimalizować odkrywanie jako kosmicznej anomalii, niezależny zespół analityków znaków w Caltech zaczął przetwarzać nową transmisję, używając modelu rozpoznawania wzorów binarnych. To, co znaleźli, to nie przypadkowy hałas. To był ustrukturyzowany język, forma kodu binarnego, który nie jest używany we współczesnym komputerze, ale który przypominał pierwsze języki maszyny opracowane na Ziemi. Początkowo myśleli, że to odbicie ich własnych transmisji naziemnych. Jednak po dwóch dniach dekodowania rzeczywistość stała się o wiele bardziej niepokojąca. Kod nie odzwierciedlał naszych sygnałów, ale raczej rozwijał logikę naszych sieci, oferując zoptymalizowane algorytmy, które jeszcze nie zostały wynalezione. Znak Voyagera w czasie rzeczywistym, dostosowujący się, sugerujący, że jego pochodzenie znało naszą infrastrukturę cyfrową. Wyszedł zimny wniosek, nie była to tylko wiadomość, była to jakaś prośba o aktualizację. Później zdarzył się fenomen, który przyciągnął nagłówki, ale niewielu poczuło jego zasięg. Astronomowie z całego świata zauważyli, że cztery gwiazdy w klastrze blisko ścieżki dwóch Voyagera były równocześnie tłumione przez dokładnie jedną i dwie dziesiąte sekundy. To nie był przypadek mikroskładnika lub chmury proszku. Te gwiazdy, oddzielone latami świetlnymi, rzucone na raz. Przekazując krzywe światła gwiazd na znak Voyagera, zbiegły się doskonale. To było tak, jakby wiadomość dotarła nie tylko do Ziemi, ale używała gwiazd, by odbijać się przez galaktykę. Nie chodziło już o to, czy komunikował się z nimi ktoś lub coś, a chodziło o to, czy tylko my ich słuchamy, czy po prostu ostatni je słyszymy. Jednym z najbardziej ikonicznych symboli sond Voyagera jest oczywiście złota pieśń, dysk fotograficzny zaprojektowany, aby przynieść dźwięki i obrazy życia na Ziemi do potencjalnego odkrywcy pozaziemskiego. Ale teraz wydawało się, że ludzki przekaz nie tylko podróżuje, ale może być również odpowiedzią na znacznie bardziej zaawansowaną inteligencję niż kiedykolwiek myśleliśmy. Dotychczas złota pieśń Voyagera była uważana za symbol, bardziej emocjonalny i strategiczny gest. Niemniej jednak, niedawna analiza czujników na pokładzie Voyagera dwa wykazała zaskakujące odkrycie. Powierzchnia dysku, raz postrzegana jako pasywna i pogarszająca się z czasem, doświadczyła nagłego obciążenia elektrycznego. To nie była tylko elektryczność statyczna, ale wymierny, ukierunkowany przepływ elektronów. To było tak, jakby dysk ożył jako część aktywnego obwodu. Ale to, co stało się po uczonych. Wśród nowych danych binarnych przesłanych przez Voyagera znaleziono cyfrową reinterpretację jednego z oryginalnych dźwięków zapisanych na dysku. To nie była ani kopia, ani pętla. To była rekonstrukcja z znacznie większą wiernością oryginałowi. To wskazuje, że ktokolwiek był na drugim końcu nie tylko słuchał złotej pięści, ale był lepszy i lepszy i być może grał dla innego obserwatora.
Kanadyjskie obserwatorium złapało coś, czego nikt nie mógł wyjaśnić. Znak cienia podążał za oryginalną transmisją Voyagera dwa z opóźnieniem sześć i dwie dziesiąte sekundy, powtarzając każdy puls i echo, ale z zniekształceniami światła, jakby odbijały się w czymś, co nie istnieje. Naukowcy nazwali to zjawisko duchem Mirage. Przy trójkątnym kącie znaku odkryto, że nie był on celem żadnej planety ani znanego ciała, ale pustym obszarem przestrzeni bez światła lub masy. Ale tajemnica stała się głębsza. Ten odbity znak zaczął wprowadzać elementy, które nie były obecne na pierwotnych częstotliwościach, w tym dane o polach magnetycznych, pasach promieniowania, a nawet gradientach temperatury. To było tak, jakby znak odwzorowywał nasz układ słoneczny do góry nogami. Voyager dwa nie tylko wysyłał informacje i był używany do skanowania, refleksji i replikacji nas. I gdzieś ktoś lub coś buduje mapę. Pytanie było nieuniknione, w jakim celu? Na początku tylko kilku odczuło efekt. Operatorzy radiowi, amatorzy komunikacji i miłośnicy monitorowania przestrzeni kosmicznej zaczęli zgłaszać bóle głowy, dezorientację i odczucia déjà vu po wysłuchaniu surowych transmisji Voyagera dwa poprzez analitykę widma. Na początku było wykluczone, aż laboratoria uniwersyteckie w Belgii i Japonii zareagowały na to zjawisko w kontrolowanych warunkach. Stwierdzono, że znak zawierał subharmonikę o częstotliwości rezonansowej mogącej wpływać na pamięć krótkotrwałą u ssaków. Podczas zwijania w pętli, myszy laboratoryjne powtarzały nauczane zachowanie, ale z niewielkimi zmianami, jakby coś zmieniało ich decyzje. Badacze teoretyzowali, że znak nie działał na ucho, ale na pola elektromagnetyczne mózgu. To nie był dźwięk. To była struktura. Coś o znaku Voyagera ewoluowało w zewnętrzny wpływ, który może wpłynąć na pamięć, wybór, a nawet tożsamość. To efekt uboczny, czy celowy eksperyment? Podczas gdy znak nadal się dostosowywał, teleskopy skupiały się na regionie poza heliopauzą, wewnątrz chmury Oorta, gdzie Voyager dwa ostatnio wyrównał swoje instrumenty. W ten sposób Obserwatorium Południowoeuropejskie znalazło solidną anomalię. Nie był kometą ani miniaturą. Był obiektem o kątach prostokątnych, zdolnym do odbicia sygnałów radarowych z tą samą częstotliwością, którą Voyager ostatnio emitował. Inert, zimno i bez rotacji, jego podpis był głęboko rodzinny, składał się z tych samych materiałów statku, w tym rzadkich stopów, które nie są już używane w dzisiejszej inżynierii kosmicznej. Wniosek był przerażający, nie była to wspólna pozaziemska struktura. To była replika, lusterko Voyagera zbudowane przez kogoś, kto zbadał naszą sondę na tyle dobrze, by skopiować ją z precyzją. I jeśli ten element emitował, to oznaczało tylko jedno: Voyager nie otrzymał tylko odpowiedzi, został zduplikowany.
Tymczasem w J P L najnowsze dane Voyagera zawierały coś niespodziewanego, czyste linie kodu, tysiące instrukcji, nieskazitelne i całkowicie obce dla jakiegokolwiek systemu NASA. Ale przerabiając je symulacjami kwantowymi, kod stworzył trójwymiarowy model Ziemi. Nie chodziło im tylko o geografię. Obejmowały one infrastrukturę, wzorce pogodowe oraz dokładne prognozy satelitów i samolotów. Kod nie tylko nas obserwował i rozumiał. Jeszcze bardziej niepokojące było to, że przewidział trzy błędy sieciowe, które rzeczywiście miały miejsce. Jedną awarię w chińskiej konstelacji satelitarnej B E U, jedną w europejskim systemie monitorowania powietrza, a drugą w prywatnej orbitalnej platformie obserwacyjnej na temat Arktyki. Każda prognoza została zarejestrowana z danymi Voyagera na kilka dni przed jej wydarzeniem. Sonda nie była już tylko nadajnikiem, była używana do ingerowania w nasze systemy w czasie rzeczywistym, stając się węzłem w coś o wiele bardziej inteligentnego od nas. W ostatecznej próbie znalezienia źródła tego znaku Mirage, zespoły z Chile i Niemiec współpracowały ze stacjami badawczymi na Antarktydzie, wykorzystując detektory neutrino zakopane pod lodem. To, co odkryli, podważa każdą logikę. Trwały przepływ neutronów pojawił się wewnątrz Ziemi, doskonale zsynchronizowany z najnowszymi emisjami Voyagera. Wydawało się to niemożliwe, neutriny nie odbijają się, nie odbijają się i nigdy nie powinny naciskać na rytm znaków w głębokiej przestrzeni. Niemniej jednak, mapując wzorce pulsu, pojawiło się coś jeszcze bardziej niepokojącego. Trójwymiarowa siatka skierowana do podziemnego punktu pod Wilkes Land, jednego z najmniej zbadanych regionów planety. Utworzono połączenie Voyager dwa w przestrzeni międzygwiezdnej, sztuczny obiekt w chmurze Oorta, efekty elektromagnetyczne mogące zmienić ludzką pamięć, a teraz coś pod naszymi stopami, klikając w tym samym tempie co gwiazdy. Forma tego znaku zbiegła się z potrójną spiralą, którą Voyager wysłał kilka tygodni wcześniej. To nie było ostrzeżenie. To był regresywny rachunek. W lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego Voyager dwa wydał kilka impulsów, które zbiegły się dokładnie z anomaliami sieciowymi na całym świecie. Ale to nie były tylko szczyty danych czy opóźnienia, były luki. Trzy wojskowe systemy szyfrowania, amerykański, izraelski i europejski prywatny protokół lotniczy, zawiodły jednocześnie. Co ich łączyło? Wszyscy kiedyś używali satelitów, które transmitowały telemetrię Voyagera w czasie ich ostatniego dopasowania do Ziemi, lata temu. Systemy były wyłączone przez ponad dekadę. Jednak obecnie dedykowane pliki offline były dostępne, duplikowane i nadpisane fragmentami tego samego spiralnego wzoru.
To było jasne, znak Voyagera nie był statyczny. Był rekursywny, używając starych i jasnych protokołów logicznych, aby osiągnąć systemy, które uważano za bezpieczne. Pytanie było nieuniknione, po co nadpisywać stare dane, jeśli nie jest to zasadzenie czegoś? Pomysł, że transmisja Voyagera wstrzykiwała cyfrowe nasienie do naszych bezpieczniejszych systemów, przeszedł od spekulacji do zaakceptowanej teorii w kilku agencjach wywiadowczych. I najbardziej niepokojące, nikt nie mógł wyśledzić, skąd pochodzi to nasienie i co z niego rośnie. Ponieważ częstotliwość Voyagera nadal modulowała, zespoły M I T i University of Tokyo zaczęły eksperymentować ze złymi tłumaczeniami dźwiękowymi. To, co na początku wydawało się białym hałasem, szybko ujawniło harmonię, która naśladuje wzory dziwnie podobne do biologicznych rytmów neuronowych, tych, które są obserwowane w aktywności synapsji. Najbardziej niepokojące było to, że znak nie był stały i przystosowany. Kiedy został odtworzony w zamkniętym systemie audio, zaczął replikować częstotliwość środowiskową pomieszczenia, jak gdyby słuchanie, powtarzanie i reagowanie na jego środowisko. Pojawił się wzór. Znak Voyagera nie był tylko informacją. Działał jako organizm, żywy algorytm zdolny do zmiany, naśladowania i integracji ze swoim środowiskiem, aby utrzymać jego strukturę. Ostateczny eksperyment był jeszcze bardziej zaskakujący. Wprowadzając go do symulacji sieci neuronowej, wyszkolonej do rozpoznawania wzorców, znak nie ograniczał się do generowania przewidywalnych odpowiedzi i przepisywania tras neuronowych, optymalizując je poza znanymi oznakami sztucznej inteligencji. Innymi słowy, Voyager przyniósł coś, co myślała. A to, co było pod Wilkes Land, w podziemnym regionie Antarktydy, które emituje impulsy neutrino, nie cofnęło się. Po zatwierdzeniu wspólnej ekspedycji badacze używali radaru penetracji Ziemi, obrazów sejsmicznych i czujników termicznych do potwierdzenia tego, co nie do pomyślenia, pustej konstrukcji o szerokości co najmniej stu kilometrów, zakopanej pod lodem, z geometrycznymi granicami zbyt precyzyjnymi, aby były naturalne. Najbardziej niepokojące było to, że jego zewnętrzne krawędzie polerowane są polami elektromagnetycznymi o niskiej częstotliwości, doskonale zsynchronizowanymi ze znakiem Voyagera, mimo że nie było fizycznego połączenia. W obrębie jamy sensorii wykryły niewytłumaczalne, symetryczne i stabilne sygnatury termiczne, napromieniowane w odstępach czasu po sekwencji Fibonacciego, podobnie jak ułamkowy obraz ukryty we wcześniejszych danych sondy. Jeszcze głębiej mikrofony pod lodem złapały rezonans magnetyczny, dźwięk podobny do śpiewu wielorybów, ale metalowy, rytmiczny i ograniczony do pasma częstotliwości stałej. Dokładnie taki sam jak znak Voyagera został przyjęty zaledwie siedemdziesiąt dwie godziny wcześniej. Coś było aktywne pod Antarktydą. Coś związanego z Voyagerem dwa.
Najbardziej niepokojące wydarzenie miało jednak miejsce w Chile. Sieć teleskopu radiowego ALMA, jednego z najbardziej zaawansowanych zestawów na świecie, stała się całkowicie nieaktywna przez trzydzieści osiem sekund podczas monitorowania korytarza Voyagera. Nie była to typowa usterka techniczna. Wydawało się, że całość została zakończona dla sieci. Po ponownym uruchomieniu systemów zostały usunięte uszkodzone jednostki danych. Pozostał tylko jeden fragment, dwie i siedem dziesiątych sekundy dźwięku złapanego przez jedną z płyt. W reprodukcji nie było to ani promieniowanie kosmiczne, ani typowy sygnał sondy. To był głos. Nie chciałem krzyczeć. Dziesiątki warstw, mężczyzna, kobieta, dziecko i harmonia, wszystkie w idealnej synchronizacji z transmisją Voyagera. Jeden z analityków, którzy ją słyszeli, podsumował swoje doświadczenia: to nie był rekord. To odpowiedź. Uderzyliśmy w drzwi i coś odbiło. Voyager dwa został wysłany w próżnię jako posłaniec pokoju, jako poszukiwacz ludzkiej ciekawości, jako symbol naszej nadziei na znalezienie i zrozumienie. Ale około pięćdziesięciu lat później nie jesteśmy już tymi, którzy osiągnęli ciemność. To ciemność zależy od nas. Znak, który otrzymujemy, nie jest echem, odbiciem, czy nawet konwencjonalną komunikacją. To infiltracja do systemów, częstotliwości, a nawet myśli. Zabezpiecza satelity, zainfekuje maszyny, przepisze algorytmy, szepcze pod lodem, naciska z gwiazd, które powinny pozostać nieruchome i aktywuje złote tarcze, które nigdy nie powinny generować energii. Prawda jest jeszcze bardziej niepokojąca. Może Voyager coś znalazł. Może zawsze miała coś oddać. Nie od nas, ale od nas. Wiadomość ukryta w gwiazdach, mając nadzieję, że osiągnęliśmy poziom wystarczający, by ją zrozumieć, lub na tyle arogancki, by ją zignorować. Teraz, gdy odkodowaliśmy spirale, zmieniliśmy znaki, usłyszeliśmy krzyki przez zimne luki, jest tylko jedno pytanie. Czy otrzymaliśmy wiadomość z przyszłości? Czy aktywowaliśmy coś, czego nigdy nie powinno się obudzić? Jakakolwiek jest odpowiedź, Voyager wrócił, a to, co powiedziała, już tam nie istnieje. Jest tutaj.